Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z tematu, który, nie ukrywam, jest bliski mojemu sercu. Każdy z nas ma jakieś takie swoje małe zboczenia i swoje małe preferencje życiowe i do rzeczy, które mnie, jeżeli chodzi o osobę dość pedantyczną, czego mi potrzeba do szczęścia, to na pewno jedną z ważniejszych rzeczy jest czysta podłoga. Mam na tym punkcie małą obsesję i jak pewnie oglądacie mój kanał, to wiecie, że moja kolekcja odkurzaczy jest dość duża i stale się powiększa w coraz to nowsze, lepsze modele. Także bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj Wam opowiedzieć o nowym modelu odkurzacza, który ostatnio Wam opowiadałam nawet o poprzednim jego poprzedniku. Mówię tutaj o odkurzaczu, tym robocie odkurzająco-mopującym z firmy Yeedi. Ostatnio opowiadałam Wam o modelu 650 i tu Wam zostawię linka do niego i dalej bardzo serdecznie go Wam polecam. Jest to tańsza wersja tego, co Wam teraz opowiem i naprawdę z ręką na sercu mówię, spokojnie Wam wystarczy. Dzisiaj opowiem Wam, co ma nowy model, ponieważ popularność tych odkurzaczy jest dość duża, bo one naprawdę są bardzo fajne i wiem, że sporo z Was go kupiło i pisałyście mi, że serio nie wiedziałam, że za taką cenę mogę mieć naprawdę dobry odkurzacz, więc producent wypuścił teraz nowy, już taki dorównujący naprawdę topowym odkurzaczom na rynku, z funkcjami, których może się okazać, że mogłoby Wam brakować w poprzednim modelu. Ja na niektóre funkcje patrzyłam z zaciekawieniem, ale tą zaciekawieniem takiej osoby, która interesuje się gadżetami i takimi rzeczami smart, dom i tak dalej. I wydawało mi się, że niektóre mogą być zbędne, ale teraz z perspektywy czasu no muszę Wam powiedzieć, że nie wyobrażam sobie nie mieć niektórych funkcji. Jak wiecie, ja dość mocno testuję takie sprzęty i zaraz Wam pokażę, bo specjalnie sprawdzałam przed nagraniami, ale żeby nie było. Mamy oczywiście aplikację z marki Yeedi i mam tutaj, bo też do porównań korzystam dalej jeszcze z odkurzacza K650 i z nim się nie rozstanę i myślę, że moi rodzice będą przeszczęśliwi, bo chyba trafi w ich ręce. A tutaj, słuchajcie, jest już nowość, czyli Yeedi Hybrid 2, czy Hybrid 2, nazwany przeze mnie Mieciem już nawet w tej aplikacji, także powitajcie Mieczysława w naszym domu. I już Wam powiem, bo testowanie trwało naprawdę długo, bo testowałam go kilka miesięcy dla Was i wykonałam łącznie 122 czyszczenia, wysprzątał 774 metry kwadratowe u mnie i zajęło mu to 24, no prawie 25 godzin, także naprawdę Konkretne testy, może troszeczkę mniej tych sprzątań, bo niektóre widzę, że są liczone też te takie, które włączyłam, na przykład o, jeszcze chwilę poczekaj i go wyłączyłam, ale myślę, że ponad 100 spokojnie sprzątań u mnie wykonał, więc naprawdę mówimy tutaj o porządnych testach tego odkurzacza i mojej miłości do niego. Jest to oczywiście odkurzacz, który jednocześnie może odkurzać i mopować, także jest to bardzo fajna funkcja. I słuchajcie, z poziomu aplikacji, coś czego nie miał poprzedni model, możemy wybrać, w ogóle on ma dużo mocniejszą moc ssania, oczywiście wszystkie parametry sobie w linku na dole możecie poczytać, tam 250, 2500 ma moc tą ssącą, ale mamy z poziomu aplikacji możliwość wyboru jakby intensywności, jak bardzo mocno. Ja zwykle używam tej minimalnej, ewentualnie średniej, bo ja odkurzam <laughs> codziennie dosłownie. Zdarza się, że przedpokój jest 2-3 razy dziennie odkurzany, ale jak mamy jakieś ważniejsze uroczystości, bądź też się więcej widzę, że naniesie, to zdarza mi się uruchamiać tą moc trzecią i dokładnie tak samo jest przy mopowaniu. Możemy wybrać, jak intensywnie ma nam mopować. Czy to ma być właśnie ta jakby jedna kropelka, czy taka bardzo mocna. I jeżeli chodzi o mopowanie, to używam tej trójeczki. Jak już ma sprzątać, to niech sprząta tak na maksa. Możemy sobie ustawić, słuchajcie, taki plan sprzątania, więc możemy w ogóle tutaj po prostu wpisać, co tam chcemy, o której ma ruszyć i ten harmonogram sprzątania i właściwie zapomnieć o tym odkurzaczu. Ma bardzo dobrą baterię, bo trzyma 200 minut i to wystarczy na plus minus 200 metrów kwadratowych, także naprawdę spokój zauważyłam, bo u mnie, ja tą bazę czasami odłączam z prądu, bo to jest miejsce, w którym i ładuję telefon, i laptopa. I kilka razy już miałam takie, kurczę, nie włączyłam bazy na wieczór i rano pewno nie odkurzy. I okazywało się, że jeszcze spokojnie 2 dni na przykład jeździł bez ładowania, także naprawdę porządna bateria. Mamy tutaj zastosowaną technologię Visual Slam, która sczytuje nasze mieszkanie. Kilka przejazdów pierwszych on po prostu musi zapamiętać nasze mieszkanie. Oczywiście możemy zdecydować, czy chcemy. Jeżeli nie chcecie, żeby to robił, to oczywiście nie zrobi tego, ale ta opcja jest, słuchajcie, rewelacyjna, ponieważ on sam sobie wytworzył, jakby sam zapamiętał pomieszczenia i ich rozkład, po prostu się ich nauczył i tym sposobem nie musimy już stosować żadnych wirtualnych ścian, żadnych latarni, tych kabli. Wystarczy, że w aplikacji wybiorę sobie na przykład tutaj area, wybieram, klikam w sypialnię i odkurzacz z pokoju jedzie do sypialni, odkurza mi tylko sypialnię i wraca. Najczęściej używam tego do sprzątania kuchni też, że właśnie tylko wybieram kuchnię i wieczorem przygotuję wszystko i ja sobie mogę iść się wykąpać, a on nie sprząta całego mieszkania, tylko wjeżdża jeszcze mi przed wieczorem, odkurzy kuchnię, czy jak właśnie wracam z ostatniego spaceru z psem, to tylko szybko klikam, nawet bardzo się cieszę, że mój przedpokój przedzielił jakby częścią, tam jest taka ściana i on sobie sam przedzielił to jako dwa pomieszczenia, co jest rewelacyjne dla mnie, bo właśnie puszczam go tylko na ten fragment, gdzie jest wejście, odkurza mi wszystko właśnie, jakąś tam sierść Gustawa, i tak dalej, i tak dalej, i wraca sobie spokojnie do miejsca docelowego. I w aplikacji, właśnie z poziomu aplikacji możemy mu też te wirtualne ściany jakby nałożyć z automatu. U mnie taką wirtualną ścianą jest na przykład jeden fragment u Antka, w którym nie chcę, żeby uderzał po prostu w szafę w ogóle odkurzacz. I tak samo legowisko Gustawa oraz kwiatki, które stoją. Jeżeli je podniosę, to czasami puszczam właśnie odkurzacz, że jeździ po całym i usuwam te ściany, ale dzięki temu nie muszę się martwić, że odkurzacz wjedzie w kwietnik, coś się wywróci, tylko mam zaznaczone właśnie kwietniki i legowisko Gustawa, że po prostu odkurzacz do tego nie dojeżdża i mamy osobne wirtualne ściany do mopowania i tym sposobem możemy zaznaczyć na przykład dywany i nie musimy ich zwijać, tylko po prostu mopując odkurzacz objedzie. Właśnie u Antka w pokoju jest bardzo duży dywan i zwykle po prostu tam nie używałam funkcji mopowania, czy tam wiecie, kombinowałam, zwijałam ten dywan. Teraz nie mam tego problemu, po prostu uruchamiam odkurzacz, no i on ten dywan sobie po prostu omija. Bez problemu pokona troszeczkę większe progi, ale nie spadnie ze schodów, więc jeżeli macie dwupiętrowy dom czy mieszkanie dwupoziomowe, to bez problemu nie wjedzie Wam na schody, nie rozwali się, nie strzaska, ale drobny próg też bez problemu wjeżdża na dywany, nawet na troszeczkę wyższe dywany, także bez problemu i wtedy tym mocą trójką, powiem Wam szczerze, że ja mam właśnie u Antka w pokoju, tam często Gustaw urzęduje, a Antek na tym dywanie, to jest ten dywan taki z drogą, i ja czasami jeszcze tam, wiecie, na kolankach szorowałam. Każdy ma swoje jakieś, wiecie, lepsze i gorsze strony. Nie wiem, czy to gorsza cecha, czy nie. Od kiedy właśnie u Antka w pokoju zawsze odkurza na trójeczkę, bo jest ten dywan, wszystko jest wyciągnięte. Wszystko się mieści do kosza, który bardzo łatwo się otwiera i wyczyszcza. Ma bardzo duży pojemnik, bo 240 ml ten pojemnik mopujący na wodę. Ja przy swoim użytkowaniu ten pojemnik z brudami czyszczę co około 4 dni, więc to nie jest, wiecie, jakoś... I tak zawsze jestem w szoku, że tyle się tego zbiera, a dzięki temu, że tak regularnie odkurzam, prawie w ogóle nie mam w domu kurzu, co widzę po kwiatkach, bo <laughs> mniej je muszę ścierać, a wiecie, mając 30 kwiatków w domu, to trochę roboty jest. Widzę właśnie po telewizorze i sprzętach, że właśnie nie osiada się u mnie tak mocno kurz. Oczywiście odkurzacz ma te takie standardy jak powrót do bazy, oczywiście z aplikacji wysyła powiadomienia. Pamiętam, że przy tym pierwszym modelu miałam takie, serio, po co mi aplikacja do odkurzacza? Ale naprawdę, szczególnie jak wychodzę z psem, żeby i zdarzyło mi się raz, że o coś się zaczepił, a ja zjeżdżałam windą i wiecie, wyskoczyło mi powiadomienie, że tam coś się stało Plus jak jestem na spacerze, to nie wracam, dopóki nie przyjdzie mi powiadomienie, że on sprzątał, skończył odkurzać. Odkurzacz możecie kupić na AliExpress i on nie idzie 100 lat, <laughs> jak rzeczy z AliExpress czasami. W 3 dni macie go w domu, bo jest wysyłany tutaj z Europy. Do mnie przyszedł właśnie chyba w 2 czy 3 dni, więc naprawdę bardzo, bardzo szybko. Bardzo fajną opcją jest też, słuchajcie, jak już się wejdzie tam w bardziej zaawansowane funkcje, że pokazuje nam też zużycie tych części, czyli mamy tych miotełek z przodu, tej głównej i filtra, więc wiemy też, kiedy to wymienić, a nie jest to takie a na oko, jeszcze może, jeszcze może nie. Więc patrząc na to, że wykonał około 100 sprzątań u mnie, no to słuchajcie, mam na poziomie 80-90% te składniki, także powiem Wam szczerze, naprawdę jestem, o tutaj nawet mogę Wam ile jeszcze godzin jakby ma. Także powiem Wam szczerze, bardzo, bardzo dobra rzecz. Oczywiście takie wymienne rzeczy też możecie kupić na AliExpress. Ja ze swojej strony myślę o dokupieniu jeszcze tych kilku mat mopujących, bo jednak często z nich korzystam, a fajnie by było potem je wrzucić właśnie po prostu zbiorczo do prania i je wyprać, więc myślę o kupieniu sobie tam 4 czy 5 tych ściereczek do mopowania. Ale powiem Wam szczerze, jeżeli czegoś szukacie, to na Waszym miejscu i czy też na swoim, jeżeli miałabym kupić, to zdecydowanie bardziej polecam coś takiego, co jest po prostu budżetowo dużo, dużo tańsze, a no muszę Wam powiedzieć, że bardzo mocno konkuruje z tymi drogimi sprzętami, gdzie jednak płacimy bardzo często za samo logo i za sam marketing w, wiecie, w billboardach, telewizji i tak dalej. Ktoś to musi zapłacić, więc zwykle są to konsumenci. Więc bardzo serdecznie Wam polecam. Oczywiście linki do wszystkiego znajdziecie na dole. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli nie poruszyłam czegoś, to oczywiście piszcie w komentarzach. No i zapraszam Was już w niedzielę na kolejny film. Pa, pa!